No, biegnij, Jimmy, biegnij, dobra. Dobra, hejka, cześć, siemanko, z tej strony Emi, witajcie, dobra, w kolejnym odcinku. Dobra, wiecie co, z przygód Jimmy'ego. <laughs> Dobra, z przygód Jimmy'ego, lepiej mówić, mi się nie chce powtarzać, jak się ta gra nazywa, wiem jak się nazywa. Dobra, idziemy do naszego, jak to było? Komandosa, jakiegoś tam, naucz nas nowych kroków, dobra, ruchów nowych, kroków, ruchów. Czegoś tam. Mamy tranzystorek oczywiście, panie. Naucz nas nowych ruchów, będziemy. Twoim komandosem. <laughs> Jimmy Komandos. O Jezus. Dobra, wiem, trening znowu, trening, dobra, sam klikać. Mhm. Uff, no więc to jest podcinanie kulosem. Uff, kopanie czy podcinanie? Jej, odblokowany, no, no. Jej, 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 nowy chwyt odblokowany, oj. Jezu. Komputer, uspokój się do cholery. Dobra. I byliśmy na lekcji muzyki, tak, muzyka, druga zaliczona lekcja, dobra, la, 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 muzyka. Te. Ten, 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 ten trzeba było tym machać, tym takimi, nie wiem, <laughs> czymś, dobra. Dobra, jakimiś tam, dobra, do zapisu jeszcze. Do misji kucharki jakiejś tam, no. Biegnij do cholery, nie wnerwiaj mnie. Dobra, do misji kucharki i tam trzeba będzie przywieźć jakieś rzeczy właśnie teraz, no. W rozdziale drugim może w końcu wychodzić stąd, to jest nareszcie. O, ktoś tam zmiotował coś, dobra. Nie mam czasu teraz na, na, mi, mi, na się mizianie, teraz muszę misję wykonywać. No, tam jakiś koleś w śmieciach siedział, czy tam w koszu na śmieci. Ojej. No właź do środka. Mhm. Zaraz zapis, zapis zrobić i... Aha, zapis zrobić i zaraz wracam do kolejnej misji znowu. Za chwilę, dobra, już nie. Jeszcze chwilę. Lekcji nie mam, nie, nie mam, bo siedemnasta w grze. O, o, o. O Jezu, dobra, w grze siedemnasta, dobra.